Jezus.
No to mówię, tyle się kupił, ale lejsów nie kupisz?
Nie.
<laughs> Już nie bądź taka, nie? <laughs> Chłop.
No, dokładnie.
Stoi. Słonik.
S B C io jest. Ej, nie chce mi się już tu jeździć tymi trakami.
No. Czemu?
Nie wiem czemu.
Wiesz co, popatrzyłem na Ewo ostatnio. Na... Co jest?
No zrespił sobie naczepę, nie?
Co ty robisz? No, co ja robię? dziewiętnaście procent naczepy.
No oddaj, nie? Trudno.
No, naczepę chciałem zabrać. Co za chłop. To co, się nie zmieściłeś? Już E klikałem, już chciałem cofnąć. Nie, on sam musiał naczepę zrespić. Dobra, ciul. Alt Z, se nagram powtórkę i
Jebać to.